Zobaczcie, co się dzieje, jak małą książkę chcecie wsadzić do małej koperty jeszcze z tą folią bąbelkową, żeby ją niby zabezpieczyła, ale jak jest za ciasno, to są takie skutki. I ja wymyśliłem genialny patent na wkładanie do takich ciasnych kopert. Takie dwa kartoniki wkładamy sobie tutaj, zobaczcie. Teraz wkładamy do tego książeczkę. <laughs> Proszę, jednym ruchem. Pyk. I książka w środku, prawda? I tylko doklejamy InPost i książka do Was leci. Jest sytuacja tego rodzaju, że ona tutaj ma miejsce na dedykację. Na mojej stronie też tam jest miejsce, że wpisz dedykację. I słuchajcie, to co wy odwalacie, wy nie wymyślajcie tych dedykacji, wy napiszcie tylko dla kogo, z jakiej okazji, a ja się tym zajmę. No, słuchajcie, na przykład mam coś takiego. <laughs> Dla Patrycji, żeby w końcu powiedziała swoim rodzicom, że te koty nie są tymczasowo. Dla mojej żony, której jeszcze nie znam, ale kiedyś ją poznam i wtedy jej dam tę książkę. <laughs> A najlepszy jest ten. Dla wujka Zdzisława. Wujku, życzę ci, żebyś wreszcie znalazł tego który ci ukradł rower. Słuchajcie, nie mieszajcie mnie w swoje problemy rodzinne i sąsiedzkie. Wy mi tylko napiszcie dla kogo i za co, a ja już się zajmę całą resztą. Jeszcze jedno, proszę was. Do świąt jest niedużo czasu. Ja wiem, że InPost dość szybko, bo to w 2 dni, ale ja wyjeżdżam 19 i nie ma mnie 19, rozumiecie? A jak sobie ktoś przypomni 22 przed Wigilią, kurde, co prezent, jaki prezent, czekaj, do Rybarskiego po książkę. No to już niestety, to ja już... Także spieszcie się kupować moje książki, tak szybko się rozchodzą. Piszemy. Dla, co my tu mamy? Dla Zofii, jeśli to czytasz, to Pluton wzniósł swą moc, a przepowiednia się wypełniła.